Oddawanie głosów na zebraniach wspólnot mieszkaniowych, zgromadzeniach wspólników, rad nadzorczych czy innych posiedzeniach bywa koszmarnie niekomfortowe, zwłaszcza jeśli chodzi o możliwość zapoznania się z treścią uchwały, obsługę liczenia głosów albo zapewnienie poufności w głosowaniach tajnych. Dziś opowiem, jak można usprawnić taki proces dzięki technologii z wykorzystaniem platformy Votenti. Jeśli jesteście zainteresowani nowoczesnymi rozwiązaniami w obszarze głosowań online, to ten film jest właśnie dla Was. Pierwszą i jedną z najważniejszych zalet głosowania elektronicznego jest wygoda. Dzięki Votenti możemy oddać swój głos z dowolnego miejsca na świecie. Wystarczy nam jedynie dostęp do internetu. Nie musimy już tracić czasu na dojazdy do miejsca głosowania. Głosujemy wtedy, kiedy nam to najbardziej odpowiada. Bez względu na to, czy jesteśmy w domu, w pracy czy na wakacjach. Co więcej, przed oddaniem głosu widzimy tekst podejmowanej uchwały. Kolejną zaletą jest szybkość i efektywność. Votenti zapewnia natychmiastowe przetwarzanie głosów, co oznacza, że wyniki są dostępne praktycznie od razu po zakończeniu głosowania. Koniec z długim oczekiwaniem na oficjalne wyniki. Koniec z niepewnością. Widzimy, kto głosował i w przypadku głosowań jawnych, jak głosował. Bezpieczeństwo to kolejny kluczowy aspekt. Platforma Votenti stosuje zaawansowane technologie, które gwarantują, że nasze dane i głosy są chronione przed nieuprawnionym dostępem. Transparentność to również istotna zaleta. Dzięki szczegółowym raportom i możliwości wglądu w proces liczenia głosów, Votenti zapewnia pełną przejrzystość. Każdy uczestnik może mieć pewność, że jego głos został prawidłowo zarejestrowany i uwzględniony w wynikach końcowych. Ostatnią, ale równie ważną zaletą jest ekologia. Głosowanie elektroniczne eliminuje potrzebę drukowania papierowych uchwał, kart do głosowania i innych materiałów. To nie tylko zmniejsza koszty organizacji głosowań, ale również ma pozytywny wpływ na środowisko. Podsumowując, platforma Votenti to nowoczesne, bezpieczne i wygodne rozwiązanie do przeprowadzania głosowań online. Wygoda, szybkość, bezpieczeństwo, transparentność i dbałość o środowisko to tylko niektóre z wielu zalet, które oferuje. Dziękuję za oglądanie. Jeśli macie pytania dotyczące głosowania elektronicznego, zostawcie je w komentarzach poniżej lub skontaktujcie się z nami. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Do zobaczenia!